Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Kolejny odcinek z serii Życie jest za krótkie pod tytułem Poniedziałek. Muszę wam powiedzieć, że yy, właśnie przed chwilą się zastanowiłem, ale w ogóle czy ja powinienem nagrywać o tym e, odcinek, skoro to już jest trzeci raz, jak ja chyba nagrywam o poniedziałku odcinek. Najciekawsze jest to, że e, poprzedni raz ukazał się dokładnie rok temu, dziewiątego marca. <laughs> dziewiątego marca, dzisiaj jest ósmego marca. Więc coś tutaj jest w tej porze roku, która, która mnie do tego poniedziałku em, e, przyciąga niczym psa do wymiotów. <laughs> Ten odcinek e, powinien mieć odcinek, e, powinien mieć tytuł albo em, Życie jest za krótkie, żeby nie lubić poniedziałków, albo yy, dlaczego nie lubisz poniedziałków, nie? Że zadaj sobie to jedno ważne pytanie, dlaczego nie lubisz poniedziałków. Pierwszy raz o poniedziałku nagrałem w dwa tysiące czternastym roku na swoje trzydzieste piąte urodziny. Stąd też w ogóle wracam do tego tematu, dlatego że jeden z widzów, który jeszcze nie pogodził się z, <laughs> z zaprzestaniem publikowania na kanale piwnym, skomentował pod tym filmem. I ja tam mówię taką rzecz, że no to będę polecam, jak, jak ktoś chce, <laughs> jak ktoś ma wolne osiemnaście minut, to polecam, bo ten film się bardzo ciekawie pokazuje, że już w dwa tysiące czternastym roku, po zaledwie dwóch latach um, zajmowania się piwem zawodowo, e, mówiłem, że nie wiem, gdzie będę za pięć lat i że nie wiem, czy będę się nadal zajmował piwem. Więc to nie jest tak, że, że to była jakaś decyzja hurdur, obudziłem się i podjąłem nieprzemyślaną decyzję. To wszystko było w jakiejś tam... Mieściło mi się to w głowie siedem lat temu, czy niecałe siedem lat temu, że nie będę się zajmował piwem. Aczkolwiek tam rzeczywiście dzielę się tym, że jest we mnie ta, ta pasja, ta, ta radość dzielenia się piwem, ale już ten film zdradza pewne, zdradza pewne przesłanki ku temu, że chciałem czegoś więcej. Chciałem trochę wyrwać was, czy ówczesnych widzów może bardziej, z tego myślenia, że o poniedziałek, o kurwa, poniedziałek, nie, o nie, o kurwa, nie, kiedy piątek, piąteczek, piątunio, ludzie, kiedy, przecież kurwa pięć dni męczarni. To jest coś, co budzi tak wielki mój smutek, jak o tym myślę, że są ludzie, którzy ym, dzisiaj tak właśnie się czują, być może wy się tak czujecie. I yy, To budzi tak wielki mój smutek, bo nie można pięć dni w tygodniu, czy cztery, bo niektórzy już w piątek zaczynają ten czuć tę radość życia, z kolei niektórzy zaczynają w niedzielę już czuć yy, yy, smutek życia, tak? Na myśl o tym nadchodzącym poniedziałku, więc to, to się wyrównuje. Więc wydaje mi się, że jest bardzo wielu ludzi, na, na, stosując zasadę Pareta, bym powiedział, że pewnie jest osiemdziesiąt procent, którzy odczuwają niechęć i smutek i e, nie czują się dobrze w pięciu na siedem dni swojego życia. Tak? Czyli przez pięć dni w tygodniu nie są szczęśliwi, e, a nawet w ten weekend, e, znowu zacytuję e, Grabarza, chwile żyją tylko wtedy, gdy piją, nie? E, więc e, o czym świadczy to, że e, nie lubisz poniedziałku? Mo, m, znaczy inaczej, co można zrobić z tym, że nie lubisz poniedziałku? Albo zmienić ten poniedziałek, zmienić te życie swoje, jak ono wygląda. Te, to oczywiście zacząć trzeba w obu wypadkach tak naprawdę od zdiagnozowania, co cię boli w tym poniedziałku. O tym był ten film, który był rok temu, nie? Poniedziałek boli. No i że ból generalnie rzecz biorąc, w, mimo że nie jest miły, to jest potrzebny w życiu. Tak? Bo jak jakbyś na przykład nie bolała cię tam jakaś noga, czy wątroba, czy, czy, czy cokolwiek innego, no to ty nie pójdziesz z tym do lekarza i po prostu umrzesz, nie? Więc generalnie ból jest potrzebny. No i yy, yy, w tym filmie zeszłorocznym, którego akurat sobie nie odświeżyłem, tam można też ciekawych, ciekawych ciekawą kwestię właśnie tak tylko sobie włączyłem i jedna fraza, no pewnie w Polsce nie umrze tyle osób na COVID, co z powodu samobójstw. Troszkę się chyba omyliłem. <laughs> No ale wracając, wracając. Yy, wtedy rzeczywiście to się nie wydawało jeszcze tak yy, yy, realne, że może umrzeć siedemdziesiąt tysięcy więcej ludzi niż rok wcześniej, dwadzieścia procent, nie? To się wydawało, nie no, bez przesady, nie? Umrze nam ze dwa trzy tysiące i, i tyle, nie? A jednak nie. Yy, ale wracając do tego poniedziałku, więc jeżeli czujesz wielki ból dzisiaj, albo wczoraj już czułeś na myśl o tym poniedziałku, to nie traktuj tego, że o kurwa, ale jestem beznadziejny, Kopyr jest taki zajebisty, jestem beznadziejny, bo nie lubię poniedziałku. Nie. Potraktuj to w sposób taki, że Mój organizm, moja podświadomość, moje życie daje mi zajebiście ważną wiadomość, że coś jest nie tak. Może nie tak jest z, ze światem, tak? Nie tak jest z pracą, do której muszę chodzić, nie tak jest z szefem, który jest, prawda, nie wiem, mobbingujący, czy w ogóle jakiś psychol i w ogóle. I wtedy trzeba zmienić to. To znaczy, jeżeli yy, ty nie zmieniasz nic z tym, no to mówisz, no okej, może ten szef jest yy, yy, toksyczny, ale ja decyduję się jednak pozostać tutaj i to jest moja odpowiedzialność, nie? Jeżeli mówisz nie, ja nie chcę tak żyć, no to zmieniasz pracę. Ale może musisz zmienić tylko nastawienie. Może nie chodzi o to, że ta praca jest zła, może nie chodzi o to, że mm, e, obiektywnie ten szef jest y, psychiczny i tak dalej, i tak dalej, tylko może po prostu ty masz złe nastawienie. I to jest w ogóle coś, co mnie przeraża, e, w tym sensie, że ludzie sami sobie robią krzywdę, dodatkowo robią im jakby, nie wiem, media, czy, czy jak to nazwać w ogóle, opinia publiczna. Ludzie są warunkowani od kurwa maleńkości, od dziecka yy, z przedszkola. Ludzie są warunkowani, że, ponie- że yy, yy, poniedziałek to jest coś złego. Że poniedziałek to jest jakaś, jakaś kurwa tragedia cię spotyka. O, skończy się ten wspaniały weekend i znów do tego kieratu, tak? Yy, yy, te wszystkie poranne, yy, yy, czy poranne, no poranne też, yy, programy radiowe w tych wszystkich tych, o tutaj słuchajcie, nie martwcie się, już tylko pięć dni do piątku, ha, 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 nie? Żenada, żenada, w ogóle nastawienie, takie programowanie ludzi, że o kurwa, zaczynamy nasze odgryzanie kanapki z gównem, będziemy odgryzać przez następne pięć dni, aż wreszcie w piątek, kurwa, pożyjemy! Nie? Tak teraz niektórzy to myślą w, w kategoriach, że jak się skończy pandemia, to pożyjemy, nie? Yy, więc nie, żyć trzeba dziś. Dziś! <laughs> yy, I ja w dwa tysiące czternastym roku miałem głębokie przekonanie, że bardzo lubię poniedziałki. Dlaczego? Z kilku powodów. No, po prostu staram się robić to, co yy, lubię, kocham i co uważam, że ma sens. I co uwa- yy, czyli mam tę swoją misję. Yy, uważam, że nagrywając ten film jestem w stanie wpłynąć na kogoś, żeby mu zmienić yy, myślenie. Dzięki temu zmieni się jego życie na lepsze. Eee, Innymi słowy, mam misję. O misji też jest osobny film, nie? E, I można powiedzieć, no dobra, dobra, ale nie każdy może być, prawda, vlogerem na YouTubie i mieć misję. Otóż to nie ma żadnego związku. Można wykonywać bardzo, mm, no właśnie nie chcę deprecjonować, e, można wykonywać wcale nie tak spektakularną e, działalność jak bycie e, vlogerem, chociaż wiem, że w, jakbyśmy zapytali, jakbyśmy zapytali e, e, tutaj widzów, e, czy uwa- jaki prestiż ma zawód vlogera, youtubera, to pewnie gdzieś tam poniżej dziennikarza by się znajdował, <laughs> który już ma bardzo niski prestiż i poniżej polityka. E, Ale jednak myślę, że wielu, wielu, wiele osób myśli, no nie, jakbym był sobie takim youtuberem, by mnie oglądali, wpłacali kasę, no to to co, to, to by było fajnie, nie? Więc każdy tam, gdzie jest, może czuć misję swojego, yy, yy, swojej pracy. To jest, moim zdaniem, to jest fundamentalnie ważne, żeby właśnie yy, polubić swoje życie, polubić swój dzień. Yy, albo jeżeli yy, okazuje się, że tej misji nie ma, to stanąć w prawdzie i powiedzieć nie, to nie ma sensu. Ja nie będę swojego życia marnował na robienie czegoś, co uważam w głębi duszy, w głębi serca, że jest bez sensu, a nawet może, że jest szkodliwe. Yy, że tak naprawdę ja swoją pracą więcej szkody przynoszę światu, ludziom, niż pożytku. Natomiast jestem przekonany, że można mieć e, poczucie misji, można mieć e, sens e, e, pracy tak naprawdę na każdym stanowisku, łącznie z byciem e, śmieciarzem, e, który odbiera śmieci. No posłuchajcie, jaka to jest ważna funkcja e, społecznie. Naprawdę można mieć poczucie misji, że gdyby nie moja praca jako tego e, gościa, który jeździ śmieciareczką, czy tam e, te kubły tam zakłada, żeby one tam się przewróciły, no to, ten, to, to, to miasto nie funkcjonuje. Przecież są przypadki, że gdzieś tam w Neapolu i tak dalej e, nie wyrabiali z odbieraniem śmieci i, i, e, i, i przez ileś tygodni to się wszystko nawarstwiło, to się nie da żyć. Więc praca takiego człowieka, wręcz nawet teraz w pandemii się okazało, że właśnie są tak zwani essential workers, tak? Czyli e, niezbędni pracownicy, tak? Pielęgniarki, e, sprzedawcy, kierowcy, którzy dostarczają e, towary, tak? Żeby ludzie mieli w sklepach co kupić, nie? Więc naprawdę można mieć poczucie misji praktycznie w każdym zawodzie. Ja w tym filmie z dwa tysiące czternastego roku przytaczam taką y, taką reklamę, y, która miała y, jakby zmienić postrzeganie zawodu komornika. Więc y, tam jest coś takiego, taka, taka scena, że dzieci w, w tej, w piaskownicy się bawią, no i jedno dziecko mówi do drugiego: słuchaj, pożycz mi łopatkę, nie? Ty pożyczasz mu tą, to, to dziecko mu pożycza tą łopatkę, on tam się bawi, bawi, no to drugie dziecko mówi, to dobra, to oddaj mi tą łopatkę. On mówi, nie oddam, nie? I ucieka z tą łopatką. No i pojawia się, prawda, dorosły i mówi, zabiera temu dziecku, które nie chce oddać, zabiera tą łopatkę i oddaje. I mówi, komornik nie zabiera, komornik oddaje. Więc nawet w zawodach, które są jakby znienawidzone, ten można znaleźć sens tej pracy, tej, tej działalności, sens życia. Bo słuchajcie, ja bardzo nie lubię tego określenia work-life balance. Gdzieś kiedyś czytałem taki artykuł, gdzie ktoś to podsumował work-life bullshit. Praca jest tak ważną częścią naszego życia, jeżeli te pięć dni, no oczywiście nie pracujemy od rana do, do, do nocy, chociaż różnie z tym bywa, tak? Te osiem godzin dla jednych to jest bardzo długo, a dla innych to, oho, jak ja bym chciał osiem godzin pracować, ja tak naprawdę to pracuję dwanaście albo i więcej godzin, a jakbym dorzucił do tego, ile myślę o tej pracy, to się zaraz okaże, że szesnaście godzin. Non-stop jestem w pracy, a zwłaszcza teraz na tym home office, nie? Eee, czy tam pracy zdalnej. Eee, więc e, nie da się żyć na dłuższą metę w ten sposób, żeby nie cierpieć swojej pracy, żeby nienawidzić ten, bo to tak jakbyś nie cierpiał swojego życia. Jeżeli od lat myślisz o poniedziałku, masz skręt żołądka, bóle jakieś, stresy, w ogóle napięcia tutaj na, na karku, yy, żygać ci się chce na samą myśl, że masz znowu kurwa iść do tej roboty, no to to jest naprawdę bardzo ważny sygnał, że coś musisz w tym życiu zmienić. Bo się kurwa wykończysz. Bo po prostu psychicznie tego nie wytrzymasz. Co więcej, ty będziesz niszczył innych dookoła, tak? Swoich bliskich, tych współpracowników w tej firmie. E, więc e, naprawdę, jeżeli czujesz to, że nie no, po prostu nienawidzę poniedziałku, po prostu nienawidzę, to wykonaj pewną pracę e, intelektualną. Może być to w fenomenie poranka, może być to w fenomenie wieczoru, może być to na przerwie śniadaniowej i zadaj sobie te pytania, dlaczego? Dlaczego, co w tym wszystkim, co robisz, jest problemem?
I uświadom sobie, że to ty e, jesteś jedyną osobą, która jest w stanie to zmienić. Albo poprzez zmianę e, swojego nastawienia, czyli stwierdzenie, a może ja przesadzam, może się dałem wkręcić tej kurwa S C czy tam innemu R M F-owi, że poniedziałek to gówno. Wcale nie, nie kurwa, ja wcale tak nie uważam. Fajnie jest, że tu, prawda, z Henkiem się zobaczę w robocie, pogadamy, pośmiejemy się. Albo rzeczywiście zmień tę robotę. I to nie jest tak, że o nie, bo wiesz, tobie tam łatwo pierdolić, bo se odłożyłeś kasę, a wcześniej to miałeś pracę u rodziców, to se mogłeś wrócić w każdej chwili i tak dalej, a ja co, ja mam kurwa dzieci do wyżywienia, kredyt, ja muszę pracować. Okej, ale kurwa nikt nie powiedział, że musisz pracować konkretnie w tej firmie, w konkretnie w tym zawodzie. Ja nie mówię, że ty dzisiaj kurwa pod wpływem impulsu idziesz, szefie kurwa, wypierdzielam, nie? Do widzenia, wypowiedzenie. I e, idziesz do domu i mówisz, a i co teraz będę robił? Nie wiem, kurwa, o chyba się powieszę, nie? Nie! Ty masz się zastanowić, czy problem jest w tej konkretnej firmie, w tym konkretnym, e, e, nie wiem, ludziach, z którymi pracujesz, no to zmieniasz firmę, zostajesz w tej samej branży. Nawet obniżając sobie troszkę pieniądze. Pieniądze szczęścia nie dają, wbrew pozorom, naprawdę. One pozwalają cierpieć w komforcie, <laughs> jak to niektórzy mówią, ale to niczego nie zmienia. Można mieć komfort, można mieć pieniądze i być, kurwa, fundamentalnie nieszczęśliwym człowiekiem. A zwłaszcza jeżeli nie czujesz, że to, co robisz, ma sens. Można sobie tam pracować, kurwa, w Mordorze na najwyższym piętrze i y, po prostu wyjść z bólu, że to, co robię, nie ma, kurwa, absolutnie żadnego sensu. Co z tego, że mi płacą kupę kasy. Nie? Więc naprawdę, y, pieniądze oczywiście muszą być, tak? Hajs się musi zgadzać, ale jak będziesz stawiał pieniądze na pierwszym miejscu, to kurwa szczęśliwy nie będziesz. No ale wracając. Yy, więc czy ten, czy zmieniasz branżę? Bo może jednak, kurwa, księgowość to nie jest dla ciebie. Czy tam yy, inny, no nie wiem, yy, jaką tam możemy wymyślić, yy, że może po prostu ten swój czas, chciałem powiedzieć potencjał, i to jest w sumie prawda, bo twoja energia, twój, um, twoje nastawienie plus czas, który dostałeś, prawda, od opatrzności, od Boga, od życia, od ten, to jest jakiś potencjał, który możesz wykorzystać tak lub siak, nie? Więc być może, że po prostu w tym miejscu ktoś inny, ty może nawet, kurwa, komuś blokujesz miejsce. Może ktoś na twoim miejscu będzie szczęśliwy, a ty będziesz szczęśliwy gdzieś indziej. No to musisz tę e, pracę e, bolesną wykonać i się zastanowić. I oczywiście, że to nie jest tak, że prawda, zmienił pracę, rzucił korpo, zarabia dziesięć razy więcej i w ogóle to pracuje trzy godziny dziennie, nie? Takie rzeczy raczej się rzadko zdarzają albo rzadko są prawdziwe, te artykuły, nie? Natomiast yy, można wymyślić sobie yy, sytuację, że rzucił korpo, yy, zmienił pracę, pracuje dużo więcej, zarabia mniej, a jest kurwa bardziej szczęśliwy. Więc yy, jeżeli was poniedziałek gniecie, boli, to nie myślcie, że yy, to jest jakaś yy, tam, trzeba po prostu zacisnąć zęby i ten, tylko to jest sygnał, który mówi, że coś jest bardzo nie tak. I trzeba dowiedzieć się co i coś z tym próbować zrobić. Być może, że tylko zmienić nastawienie. Być może, że odnaleźć sens, bo może kiedyś jak się zatrudniałeś w tej firmie, czy w tej, w tej robocie, to mówiłeś, kurwa, to ma sens, chcę to robić, nie? Ale z czasem, z latami się okazało, nie, kurwa, nie, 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 ja nie mogę, ja nie, ja nie mogę, kurwa, nie mogę. No, to teraz może ten, popatrzysz, co się stało, co się zmieniło. Gdzie, kurwa, straciłeś tę y, radość z tej właśnie pracy? Yy, nie da się, albo inaczej, yy, da się, ale nie powinno się, nie powinno się pozwolić na to, żeby pięć z siedmiu dni żyć jak niewolnik, żyć jak, um, żyć w, w żalu, w smutku, w rozżaleniu. To jest dla całego świata, to jest niedobre. Dla tej firmy to jest niedobre, dla współpracowników to jest niedobre, dla twojej rodziny to jest niedobre, dla wszystkich. No tak, ale kurwa, jak ja nie ten, to prawda, kto otworzy tam sklep, kto będzie te operacje robił ten. Spokojnie. Na świecie jest osiem miliardów ludzi już prawie i jak, ma, jak to często powtarzam, cmentarze są pełne ludzi, którzy myśleli, że są niezastąpieni. Nieprawda to jest. Ktoś tę pracę za ciebie wykona. Oczywiście, jeżeli masz to przekonanie, taką misję, że beze mnie to się tam zawali, czasami yy, na wyrost, to, to, to powinno ci dawać tę, to, to, to może buduj na tym, tak? Może nie musisz rzucać tej roboty, to może, dobra, buduj na tym, tak? Jestem tutaj taki kurwa ważny, pokocham to, nie? Ale jeżeli będziesz tkwił w tym i się ładował tymi depresyjnymi myślami, o kurwa, jeszcze pięć dni do piątku tylko, ja tego nie przeżyję, ludzie kochani. Nie, ten poniedziałek jest tragedia, nie, kawę, dajcie mi kawę, którą, piątą kawę, muszę się na ten, bo jestem w ogóle niewyspany jestem, tragedia, nie, no. Syf, wszystko mnie boli, nie, no nie. No tak się nie da żyć, znaczy da się, ale nie powinno się.
Więc naprawdę na swoim przykładzie wam mówię, można się cieszyć poniedziałkiem. Ja się cieszę. Jednym z takich y, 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 trików, y, żeby się rzeczywiście cieszyć na myśl o poniedziałku, to jest, y, żeby rzeczywiście Dzień Święty święcić, czyli nie pracować w niedzielę. Nie pracować, nie myśleć o pracy. A, to ja tobie łatwo. Ja, ja rozumiem. To jest moja rada, dobra rada. Wuju, może masz radę dla mnie, więc moja rada. Nie pracuj w niedzielę i święta. Nawet jeżeli masz pracę, która, której sam sobie jesteś sterem, żeglarzem, okrętem, tak? Ty sobie ustalasz, kiedy się tam za coś zabierzesz, albo ty ustalasz, kiedy jest, masz swoją działalność i tak dalej. Nie pracuj w niedzielę. No albo w jakiś tam inny dzień, tak? Jesteś yy, Żydem, to w sobotę. <laughs> Nie, no wiecie, o co chodzi. Znajdź sobie jeden dzień, kiedy nie pracujesz po to, żebyś zatęsknił za tą pracą. Yy, I mm, ja mam yy, sporo yy, rzeczy, które chciałem zrobić, yy, powiedzmy, no, pff, związane z pracą to może z, złe słowo, ale związane z moją tutaj działalnością. No, no z pracą, no niech już będzie, których świadomie nie zrobiłem w niedzielę, żeby zrobić je w poniedziałek rano, żeby y, y, też czuć to, że tak, to muszę zrobić, to muszę zrobić, to muszę zrobić, żeby nie było takiego tego o kurwa, no i co teraz? Co ja mam robić? O ludzie, poniedziałek. Coś trzeba kurwa nagrać. No. Nie, to złe jest. Dobrze, e, mam nadzieję, że ten e, w takiej lekkiej formie, ale mam nadzieję, że do kogoś trafiający po raz kolejny wałkowany temat poniedziałku jednak Wam się spodoba. Jeżeli tak, to e, e, oczywiście dziękuję za wszystkie łapki w górę. E, przypominam, że e, można wspierać kanał, e, zwłaszcza w kontekście tego, że jutro pojawi się livestream tylko dla wspierających widzów. To by było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.